A seks w czasie ciąży?
Jeżeli nie ma ciąży zagrożonej, jeżeli zdrowie na to pozwala i kondycja psychiczna, nie ma żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o współżycie w ciąży, także jak najbardziej praktycznie do końca.
Mhm. Do końca?
Nie ma tutaj żadnego, żadnego, żadnego przeciwwskazania, a nawet w przypadku spontanicznej wywołania, spontanicznego wywołania czynności skurczowej wręcz się to przytulanie zaleca.
Mhm. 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 Ciąża to nie jest choroba. Tutaj kobiety bardzo często, zdrowe kobiety brały zwolnienie, bo były w ciąży, a wszystko było z nimi okej.
To wszystko zależy też od pacjentki. Jako że rozmawiamy szczerze, to jeżeli pacjentka chce pójść na zwolnienie, bo źle się czuje, bo chce coś załatwić, bo um, chce odpocząć, nie wnikam w to. Pacjentka mówi, że chce iść na zwolnienie, a ja po prostu mówię, że zgodnie z ustawą należy się pani to zwolnienie ciążowe, bo na przykład stres będzie wpływał negatywnie na pani ciążę, bo to jest